Wszystko, w co nowoczesny świat wierzy o wolności, jest kłamstwem. Powiem ci coś, co może cię zszokować. Najbardziej wolni ludzie w historii nazywali siebie niewolnikami. Święci, męczennicy, wielcy myśliciele katoliccy, wszyscy używali tego samego słowa: sługa, niewolnik Boży. A tymczasem ci, którzy krzyczą najgłośniej o swojej wolności, są najbardziej zniewoleni ze wszystkich. To nie jest żaden językowy paradoks. To jest prawda, którą Gilbert Keith Chesterton odkrył i która może całkowicie zmienić twoje zrozumienie tego, czym naprawdę jest wolność. Jeśli jako katolik czujesz się często atakowany za swoje ograniczenia, za to, że nie robisz wszystkiego, co chcesz, za twoją moralność, za twoje zobowiązania wobec Kościoła, to dzisiaj dowiesz się, dlaczego to właśnie ty jesteś prawdziwie wolny, a ci, którzy cię oskarżają, żyją w najgorszym rodzaju więzienia. Dzisiaj pokażę ci, używając genialnych odkryć Chestertona, dlaczego każdy wyzwolony człowiek jest w rzeczywistości więźniem swoich żądz. Jak ograniczenia katolickiej moralności faktycznie tworzą przestrzeń dla prawdziwej wolności. Jakie praktyczne kroki możesz podjąć, żeby doświadczyć tej paradoksalnej prawdy w swoim życiu? A zanim zaczniemy tę podróż do serca chestertońskiego paradoksu, subskrybuj kanał i udostępnij ten film, bo prawda o wolności to coś, czego każdy katolik w Polsce powinien się nauczyć w czasach, gdy nasza wiara jest ciągle atakowana przez fałszywą tolerancję i destrukcyjny liberalizm. Na pierwszy rzut oka, zdanie jedyna prawdziwa wolność to niewolnictwo brzmi jak czyste szaleństwo. Jak może być wolny ten, kto jest niewolnikiem? Jak może dawać więcej możliwości to, co ogranicza? To przeczy wszystkiemu, czego uczy nas nowoczesny świat. Współczesna kultura mówi nam, że wolność to możliwość robienia wszystkiego, co chcemy, kiedy chcemy, z kim chcemy. Wolność to brak ograniczeń, brak reguł, brak zobowiązań. Bądź sobą, rób co czujesz, nie pozwól nikomu ci mówić, co masz robić, to hasło naszych czasów. Chesterton widział, jak ta logika rozwija się już w jego epoce i przewidział dokładnie to, co widzimy dzisiaj w Polsce i całej Europie. Młodzi ludzie, którzy mają teoretycznie więcej wolności niż kiedykolwiek w historii, są depresyjni, zagubieni, uzależnieni od narkotyków, od pornografii, od mediów społecznościowych, od nieskończonej konsumpcji. Ale tutaj Chesterton dokonał kluczowego odkrycia. Ci ludzie nie są wolni pomimo swoich ograniczeń, oni są niewolni właśnie przez swoją wolność.
Pomyśl o młodym człowieku, który ma wolność seksualną. Czy jest wolny? Nie, jest niewolnikiem swojego popędu. Nie może powiedzieć nie swojemu ciału. Nie może wybrać czystości, nawet gdyby chciał, bo stał się uzależniony od przyjemności. Pomyśl o człowieku, który ma wolność od jakiejkolwiek moralności. Czy jest wolny? Nie, jest więźniem swoich zachcianek. Każda żądza jest jego panem. Nie może wybrać dobra, bo nie wierzy, że dobro istnieje. A tymczasem święty, który nazywa siebie niewolnikiem Chrystusa, ten człowiek jest naprawdę wolny. Wolny od tyranii swoich namiętności. Wolny od despotyzmu swojego ego. Wolny od niewoli grzechu. Ale jak to możliwe? Jak służba może być wolnością? Tu właśnie objawia się geniusz chestertońskiego paradoksu. Żeby to zrozumieć, musimy najpierw zobaczyć, co naprawdę oznacza słowo wolność i dlaczego nowoczesny świat kompletnie je wypaczył. Współczesny świat myli wolność z anarchią. Myli ją z brakiem granic. To jakby powiedzieć, że rzeka jest najwolniejsza, gdy nie ma brzegów, ale rzeka bez brzegów to nie rzeka, tylko błoto i chaos. Chesterton rozumiał, że prawdziwa wolność to nie brak ograniczeń, ale właściwe ograniczenia. To nie anarchia, ale porządek, który pozwala na prawdziwy ruch i rozwój. Kiedy patrzysz na mistrza skrzypiec, czy myślisz, że jest ograniczony przez struny swojego instrumentu? Czy sądzisz, że byłby wolniejszy, gdyby struny pousuwać? Oczywiście nie. Struny nie ograniczają jego wolności, one ją umożliwiają. Bez struktur instrumentu nie ma muzyki, jest tylko hałas. To samo dzieje się z moralnością katolicką. Przykazania nie ograniczają naszej wolności, one tworzą strukturę, w której wolność może się rozwijać. Ale tutaj Chesterton odkrył coś jeszcze głębszego. Nie chodzi tylko o to, że ograniczenia pomagają, chodzi o to, że niewola Bogu jest jedyną drogą do prawdziwej autonomii ludzkiej. Jak wielki apologeta często podkreślał, człowiek został stworzony dla Boga. To nie jest przypadek ani wymysł Kościoła, to jest fundamentalna prawda o ludzkiej naturze. Jesteśmy stworzeni z głodem na nieskończoność, z pragnieniem absolutu, z potrzebą sensu, który przekracza nas samych. Kiedy próbujemy być wolni od Boga, próbujemy być wolni od tego, kim naprawdę jesteśmy. To jakby ryba próbowała być wolna od wody.
Może na chwilę poczuje się wyzwolona, ale bardzo szybko zacznie umierać. Człowiek, który odrzuca Boga, nie staje się własnym panem, staje się niewolnikiem wszystkiego innego. Staje się niewolnikiem swoich emocji, swojego ciała, swojej pychy, opinii innych ludzi, mody, ideologii, konsumpcji. Wszystko staje się jego Bogiem, więc wszystko może nim rządzić. Chesterton zobaczył wzorzec, którego niewielu dostrzegło. Im bardziej człowiek próbuje być niezależny od Boga, tym bardziej staje się zależny od świata. Im bardziej walczy o swoją wolność, tym bardziej popada w różne formy niewoli. Dlaczego? Bo człowiek jest stworzony do służby. To jest zapisane w jego naturze. Nie może nie służyć, może tylko wybrać, komu będzie służył. Może służyć Bogu, który go kocha i chce jego dobra, albo może służyć czemuś innemu, co go zniszczy. Spójrz na współczesnego, wyzwolonego człowieka. Mówi, że nie służy nikomu, ale poświęca całe życie na służenie swojej karierze. Mówi, że nie ma Pana, ale jest całkowicie uzależniony od aprobaty społecznej. Deklaruje niezależność od moralności, ale żyje w ciągłej niewoli swoich nałogów. A tymczasem święta Paweł nazywa siebie niewolnikiem Chrystusa. Jest człowiekiem najbardziej wolnym w całym Nowym Testamencie. Podróżuje gdzie chce, mówi prawdę bez lęku, nie boi się ani władzy, ani śmierci. Dlaczego? Bo służy tylko jednemu Panu, więc żaden człowiek ani żadna rzecz nie może nim manipulować. To jest klucz do zrozumienia chestertońskiego paradoksu. Służba Bogu nie odbiera nam wolności, ona nam ją zwraca. Kiedy Bóg jest naszym jedynym Panem, żadna inna siła nie może nas zniewolić. Pomyśl o tym w kontekście współczesnej Polski. Młody Polak, który próbuje być wolny od katolickiej tradycji, bardzo szybko staje się niewolnikiem zachodniej kultury konsumpcyjnej. Wyzwala się od polskiej tożsamości katolickiej i natychmiast zostaje skolonizowany przez amerykańskie korporacje, niemieckie ideologie, francuskie mody. A tymczasem Polak, który pozostaje niewolnikiem katolickiej tradycji, zachowuje swoją prawdziwą tożsamość, swoją kulturową niezależność, swoją duchową autonomię. Może powiedzieć nie światu, bo mówi tak Bogu. A prawda, którą Chesterton odkrył o wolności i niewoli, staje się jeszcze bardziej radykalna, kiedy zrozumiemy jej praktyczne zastosowanie. Jeśli ten chestertoński paradoks przemawia do twojego serca katolickiego, zostaw lajka i podziel się tym filmem ze swoimi przyjaciółmi, bo to jest wiedza, która może zmienić życie każdego Polaka walczącego o prawdziwą wolność w świecie fałszywych obietnic. Ale tutaj Chesterton dokonał jeszcze głębszego odkrycia.
Nie chodzi tylko o to, że służba Bogu daje wolność, chodzi o to, że tylko ta służba daje prawdziwą władzę nad sobą samym. Doświadczenie księcia paradoksów pokazuje nam coś rewolucyjnego. Człowiek, który staje się niewolnikiem Boga, po raz pierwszy w życiu staje się panem samego siebie. Dlaczego? Bo po raz pierwszy w życiu ma siłę większą od swoich słabości. Kiedy walczysz z pokusą tylko swoją własną wolą, zawsze przegrywasz. Twoja wola jest ograniczona, zmęczona, niestała. Ale kiedy walczysz z pokusą mocą Boga, masz do dyspozycji siłę nieskończoną. To dlatego święty Augustyn, który przez lata był niewolnikiem swoich namiętności, dopiero jako sługa Boży stał się naprawdę wolny. To dlatego święta Franciszek, który wyrzekł się wszystkiego, był najbardziej radosnym człowiekiem swojej epoki. To dlatego święta Teresa z Awili, która oddała całe życie w służbę Bogu, była najpotężniejszą reformatorką Kościoła. Chesterton zrozumiał, że ten paradoks działa na każdym poziomie ludzkiego życia. W małżeństwie mężczyzna, który zniewała się jednemu kobiecie przez przyrzeczenie wierności, zyskuje prawdziwą wolność miłowania. Może kochać bez lęku, bez podejrzeń, bez ciągłego szukania czegoś lepszego. Jego ograniczenie staje się jego siłą. A mężczyzna, który chce pozostać wolny od zobowiązań, jest niewolnikiem ciągłej niepewności, wiecznego poszukiwania, nieskończonego niezadowolenia. Jego wolność staje się jego więzieniem. To samo dzieje się w każdej dziedzinie życia. Artysta, który zniewała się regułom swojej sztuki, tworzy arcydzieła. Artysta, który chce być wolny od jakichkolwiek reguł, tworzy chaos. Uczeń, który zniewała się dyscyplinie nauki, zyskuje prawdziwą swobodę intelektualną. Uczeń, który chce być wolny od wszelkich wymagań, pozostaje ignorantem. Ale najgłębszy poziom tego paradoksu dotyczy naszej relacji z grzechem. Chesterton zauważył, że człowiek, który próbuje być wolny od moralności, bardzo szybko staje się więźniem swoich najgorszych skłonności. Spójrz na współczesną kulturę seksualną. Obiecuje wolność, ale produkuje uzależnienie. Obiecuje spełnienie, ale generuje pustość. Obiecuje autentyczność, ale tworzy sztuczność. Ludzie, którzy mają teoretycznie nieograniczony dostęp do przyjemności seksualnej, są mniej szczęśliwi i bardziej neurotyczni niż kiedykolwiek w historii. A tymczasem młody katolik, który zniewała się czystością, rozwija prawdziwą zdolność do miłości. Uczy się panowania nad sobą. Zyskuje siłę charakteru. Jego ograniczenie staje się fundamentem jego przyszłego szczęścia w małżeństwie.
To jest geniusz chestertońskiego myślenia, on zawsze widział dalej niż jego współcześni. Widział, że każde wyzwolenie od Boga prowadzi do zniewolenia przez coś gorszego. Człowiek wyzwolony od przykazań staje się niewolnikiem swoich żądz. Człowiek wyzwolony od Kościoła staje się niewolnikiem ideologii. Człowiek wyzwolony od tradycji staje się niewolnikiem mody. A człowiek, który dobrowolnie staje się niewolnikiem Chrystusa? Ten człowiek jest wolny od wszystkich innych form niewoli. Jest wolny od lęku, bo wie, że Bóg go kocha. Jest wolny od pychy, bo wie, że jego wartość nie zależy od jego osiągnięć. Jest wolny od rozpaczy, bo wie, że jego życie ma wieczny sens. To jest prawda, która może zmienić życie każdego z nas. Prawdziwa wolność nie polega na robieniu tego, co chcemy, polega na chceniu tego, co jest dobre. A żeby chcieć tego, co dobre, musimy pozwolić Bogu zmienić nasze serce. A teraz zobaczmy, jak ta prawda o paradoksalnej wolności może transformować twoje codzienne życie jako katolika w dzisiejszej Polsce. Chesterton nauczał nas, że każda prawdziwa przemiana zaczyna się od zmiany perspektywy. Zamiast postrzegać swoje katolickie zobowiązania jako ograniczenia, zacznij widzieć je jako narzędzia wolności. Twoja niedzielna msza święta nie jest obowiązkiem, który ogranicza twój weekend, to tygodniowe odnowienie twojej duchowej autonomii. Godzina spędzona na adoracji nie jest straconym czasem, to godzina, która uwalnia cię od tyranii ciągłego działania. Twoja katolicka moralność seksualna nie jest przeszkodą w twojej samorealizacji, to jedyna droga do prawdziwej intymności i spełnienia. Każde niepowiedziane pokusie to tak powiedziane swojej przyszłej wolności. Ale tutaj Chesterton dokonał jeszcze głębszego odkrycia praktycznego. Żeby doświadczyć tej paradoksalnej wolności, musisz zacząć od małych aktów dobrowolnej niewoli. Zacznij od prostej dyscypliny duchowej. Wybierz jedną rzecz, z której będziesz rezygnował każdego dnia dla Boga. Może to być słodycze, może social media, może narzekanie. To małe zniewolenie nauczy cię, że możesz panować nad swoimi impulsami. Wprowadź regularną modlitwę, codziennie o tej samej porze. To ograniczenie twojego czasu stanie się źródłem prawdziwej swobody duchowej. Zobaczysz, jak ten czas modlitwy zaczyna organizować resztę twojego dnia. Podejmij konkretne zobowiązanie służby, może wolontariat w parafii, może pomoc starszym sąsiadom, może nauczanie religii dzieciom. To zniewolenie twojego czasu innym ludziom uwolni cię od egoizmu i da ci prawdziwą radość. W rodzinie, zamiast walczyć o swoje prawa i wolność, zacznij szukać sposobów na służenie żonie, mężowi, dzieciom.
Zobaczysz paradoks: im więcej siebie dajesz, tym bardziej się odnajdujesz. W pracy, zamiast myśleć tylko o swoich korzyściach, zacznij myśleć o tym, jak możesz najlepiej służyć. Ta zmiana perspektywy od co mogę dostać na co mogę dać uwolni cię od frustracji i da prawdziwą satysfakcję zawodową. Ale najważniejszy praktyczny wymiar chestertońskiego paradoksu dotyczy twojej tożsamości polsko-katolickiej. Żyjemy w czasach, gdy młodzi Polacy są bombardowani przekazem, że katolicka tradycja ich ogranicza, że muszą się od niej uwolnić, żeby być nowoczesnymi i europejskimi. Chesterton powiedziałby, to jest dokładnie odwrotnie. Twoja katolicka tożsamość nie ogranicza cię, ona cię wyzwala. Wyzwala od konieczności bycia jak wszyscy inni. Wyzwala od tyranii politycznej poprawności. Wyzwala od konieczności akceptowania każdej modnej ideologii. Polak, który jest dumny ze swojej wiary katolickiej, jest wolny od zachodniego kompleksu niższości. Może krytycznie oceniać to, co przychodzi z zachodu, zamiast ślepo to kopiować. Może zachować to, co dobre w polskiej tradycji, zamiast wszystko odrzucać w imię nowoczesności. Młody Polak, który wybiera czystość przed ślubem, jest wolny od presji seksualnej kultury. Może budować związek na fundamencie miłości, a nie tylko przyciągania fizycznego. Może wybrać partnera na całe życie, zamiast się zadowalać serią przejściowych związków. Polska rodzina, która zachowuje tradycyjne role i wartości, jest wolna od chaosu genderowej ideologii. Może celebrować różnice między mężczyzną a kobietą, zamiast udawać, że nie istnieją. Może dawać dzieciom jasną tożsamość, zamiast skazywać je na wieczną dezorientację. To jest praktyczna siła chestertońskiego paradoksu. Pokazuje nam, że nasze katolickie ograniczenia to w rzeczywistości nasze największe skarby. Każda tradycja, od której chce nas uwolnić nowoczesny świat, to w rzeczywistości narzędzie naszej prawdziwej autonomii. Nie pozwól, żeby świat cię przekonał, że jesteś ograniczony przez swoją wiarę. Prawda jest dokładnie odwrotna, tylko przez swoją wiarę jesteś prawdziwie wolny. A im bardziej będziesz się zniewalał Bogu, tym bardziej będziesz panem samego siebie i swojego przeznaczenia. Wiem, że to, co usłyszałeś dzisiaj, może brzmi jak całkowite odwrócenie logiki, której uczy nas świat. Ale właśnie w tym leży geniusz Chestertona, w umiejętności pokazania, że największe prawdy często wyglądają jak paradoksy. To, czego świat nazywa wolnością, jest w rzeczywistości najgorszą formą niewoli.
A to, co świat nazywa niewolą, służba Bogu, poddanie się Jego woli, życie według Jego przykazań, to jedyna droga do prawdziwej ludzkiej wolności. Przeszedłeś dziś przez podróż od pozornego absurdu do głębokiej mądrości. Zobaczyłeś, jak Chesterton odsłonił jeden z największych kłamstw nowoczesnej kultury. Odkryłeś, że twoja katolicka wiara nie jest ograniczeniem, ale wyzwoleniem. I najważniejsze, otrzymałeś praktyczne narzędzia, żeby tę prawdę wprowadzić w swoje codzienne życie. Teraz przed tobą stoi wybór. Możesz zachować tę wiedzę tylko dla siebie, albo możesz zacząć żyć tym paradoksem, który może zmienić nie tylko twoje życie, ale i życie twojej rodziny, twojej wspólnoty, twojego kraju. Wybierz jedną rzecz, od której dobrowolnie się zniewolisz dla Boga dziś. Może to być rezygnacja z czegoś, co lubisz, może dodanie nowej modlitwy, może akt służby komuś innemu. Zrób to świadomie jako eksperyment z chestertońskim paradoksem. W tym tygodniu zacznij postrzegać swoje katolickie zobowiązania nie jako ograniczenia, ale jako narzędzia wolności. Przed każdą mszą świętą, przed każdą modlitwą, przed każdym aktem moralnego wyboru, przypomnij sobie, to nie ogranicza mojej wolności, to ją wyzwala. W tym miesiącu wprowadź regularną praktykę duchową, która będzie codziennym przypomnieniem tego paradoksu. Niech to będzie coś małego, ale stałego, dzienna modlitwa o określonej porze, tygodniowa adoracja, miesięczna spowiedź. Zobaczysz, jak te ograniczenia zaczną organizować, uwalniać twoje życie. Chesterton kiedyś napisał, anioły mogą latać, bo biorą siebie lekko. W tym zdaniu kryje się cała mądrość dzisiejszego paradoksu. Ci, którzy biorą siebie za ciężko, którzy myślą, że mogą być bogami sami dla siebie, upadają pod ciężarem swojej pychy. A ci, którzy pozwalają Bogu być Bogiem w swoim życiu, zyskują lekkość i wolność aniołów. Wyobraź sobie Polskę, w której młodzi ludzie rozumieją ten paradoks. Polskę, w której katolicka młodzież nie wstydzi się swojej wiary, ale jest z niej dumna, bo wie, że daje im prawdziwą wolność. Polskę, w której rodziny nie boją się tradycyjnych wartości, bo wiedzą, że to one chronią ich szczęście. Polskę, w której Kościół nie jest postrzegany jako ograniczenie, ale jako źródło wyzwolenia. Ta wizja może się stać rzeczywistością, ale zaczyna się od ciebie. Od twojego wyboru, żeby żyć tym paradoksem każdego dnia. Od twojej odwagi, żeby być niewolnikiem Boga w świecie, który obiecuje fałszywą wolność. Pamiętaj słowa świętego Pawła, do wolności wyswobodził nas Chrystus.
To nie jest metafora. To jest dosłowna prawda. Chrystus nie przyszedł, żeby cię ograniczyć, przyszedł, żeby cię uwolnić. Ale ta wolność przychodzi przez służbę, przez poddanie, przez to, co świat nazywa niewolą. Jeśli ten chestertoński paradoks przemówił do twojego serca, jeśli czujesz, że odkryłeś dzisiaj coś, co może zmienić twoje życie, to podziel się tym filmem ze swoimi przyjaciółmi, rodziną, wspólnotą. Subskrybuj kanał, żeby odkrywać więcej tajemnic katolickiej mądrości ukrytych w paradoksach Chestertona. Bo jak powiedział sam mistrz paradoksów, prawda jest dziwna, dziwaśniejsza niż fikcja. A największa ze wszystkich prawd brzmi właśnie tak. Jedyna prawdziwa wolność to niewolnictwo Bogu, który jest miłością. Niech ta prawda uwolni cię dzisiaj, jutro i na zawsze. Ale to nie był jedyny paradoks, który Chesterton odkrył o naturze ludzkiej wolności. W następnym odcinku dowiesz się o czymś jeszcze bardziej szokującym. Dlaczego Chesterton twierdził, że istnieje forma niewoli, której nawet Bóg nie może złamać, i dlaczego to może być najstraszniejsza prawda o człowieku.